Cześć, witam wszystkich serdecznie. Na wstępie bardzo Was zapraszam do mojej grupy na Facebooku, link znajdziecie w opisie na dole. Teraz możemy już przejść do typowania. Warto dodać, że w poprzednim odcinku przed weekendem wjechało 3 na 3 i naprawdę nie pogniewałbym się, gdyby teraz było podobnie. Zaczynamy od szlagieru w Anglii. Chelsea kontra Arsenal. Pojedynek pierwszej i trzeciej drużyny w lidze i cała Anglia czeka już na to spotkanie. Naprawdę długo zastanawiałem się, co by tu zaproponować i doszedłem do wniosku, że tym razem pójdę w ilość goli. Nie wydaje mi się, żeby był tutaj jakiś bardzo wysoki wynik. Teoretycznie skłaniałbym się przy 1-1, ewentualnie 2-1 ze wskazaniem na gospodarzy. Dlatego w tym meczu widzę dwie albo trzy bramki po kursie 2. Swoją drogą całkiem przyzwoity kurs. Nie sądzę, że oba zespoły będą tu jakoś niesamowicie atakować i skończy się na przykład wynikiem 3-1. Taka jest moja propozycja na angielski szlagier. Dwie albo trzy bramki. Kurs 2-0. Teraz lecimy szybko do Niemiec i kolejnego hitu kolejki. Dortmund na własnym stadionie przed tą swoją niesamowitą publicznością podejmuje Lipsk, który już kilka razy przewijał się w moich odcinkach przed weekendem. Drużyna BVB traci już aż 14 punktów do lidera z Monachium i 11 oczek właśnie do Lipska. Wydaje mi się, że ten mecz to już naprawdę ostatni dzwonek, by zacząć pogoń za czołówką. W pierwszym meczu tych drużyn wygrał Lipsk, a bramkę na wagę zwycięstwa w 89 minucie strzelił Naby Keita, o właśnie w ten sposób.
Grande. Golpe al niño mimado de Alemania.
Lipsk gra świetnie i nikt temu nie zaprzeczy, ale wydaje mi się, że w tym meczu zaważy doświadczenie, doping niesamowitej publiczności i ogromna motywacja zawodników z Dortmundu. Tutaj daję na Borussię po kursie 1,72. No i przyszedł czas na mecz numer 3 w tym odcinku. Tym razem wybrałem włoski szlagier. W niedzielę o godzinie 20:45 Juventus podejmuje Inter Mediolan. Oba zespoły ostatnio w lidze grają naprawdę wybitnie. Małą ryskę Juventusowi zrobiła Fiora, ale i tak chyba nikt nie ma wątpliwości co do gry Juventusu na włoskich boiskach. Oczekuję tutaj szybkiego meczu i mega zaangażowania głównie ze strony Interu. Liczę, że hukną coś na 1-0, bo są w stanie za sprawą Edera, Icardiego, Perisicia czy Mario i Juventus będzie musiał gonić. Propozycja ode mnie na ten mecz to obie drużyny strzelą po kursie 1,8. Śmiało piszcie swoje propozycje na weekend w komentarzach. Jeśli masz jakiś kupon, którym chciałbyś się pochwalić, śmiało wyślij go na fanpage. W niedzielę kolejny odcinek z waszymi kuponami. Standardowo dziękuję za łapy w górę, subskrypcje, wyświetlenia, no i waszą aktywność. Linki do mojej grupy i fanpage'a macie w opisie na dole. Jeśli masz jakieś pytania, sugestie, to pisz śmiało na fanpage. Do usłyszenia, mordeczki.